Za chwilę rozpocznie się uroczystość obchodów Święta Policji w Komendzie Powiatowej Policji w Legionowie.
Czołem policjanci!
dwudziestego czwartego lipca obchodzimy Święto Policji, Święto Policjanta. Jest to okazja ku temu, aby spotkać się z policjantami, z funkcjonariuszami i przekazać im życzenia. Mam wielką przyjemność, że w imieniu Zarządu Powiatu, władz Powiatu Legionowskiego oraz własnym mogę podziękować za codzienną służbę. Czasy są niespokojne, przed instytucjami związanymi z bezpieczeństwem są nowe wyzwania i życzymy wszystkim policjantom, aby ty, tym wyzwaniom sprostali. Życzę dobrego świętowania, dużo radości i satysfakcji z tej pracy.
Dziękuję za niezwykłą przychylność i tegoroczne wsparcie ze strony władz powiatu i wszystkich lokalnych samorządów, które kolejny rok z rzędu dały wyraz zrozumienia potrzebom legionowskiej policji. Dzisiejszą obecność wszystkich zgromadzonych tutaj gości odbieramy jako wyraz najszczerszego uznania dla trudu policyjnej służby i przyjmujemy tylko w jeden sposób, jako prawdziwą, przyjacielską więź. Chciałbym bardzo podkreślić, że zdobyte dzisiaj odznaczenia, awanse i wyróżnienia to bodziec do jeszcze lepszej, wytrwalszej służby dla społeczeństwa powiatu legionowskiego. To po to właśnie nas powołano, aby służyć społeczeństwu.